Me, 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 Messi! Co to jest za piłkarz? Co to jest za kobieta? I jest to oczywiście Leo, Leo, Leo Messi, który doprowadza swój zespół do finału Ligi Mistrzów. Który doprowadza swój zespół do finału Ligi Mistrzów, który doprowadza swój zespół do finału Ligi Mistrzów, do finału, do finału, do finału Ligi Mistrzów. Przepraszam, przepraszam wszystkich kibiców Liverpoolu, że nie wierzyłem w wasz zespół, ale to, co zrobiła wczoraj wasza drużyna, przeszło kolejny raz do historii Ligi Mistrzów.
Kurwa, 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 kurwa.